With a thousand lies and a good disguise, hit 'em right between the eyes, hit 'em right between the eyes. When you walk away, nothing more to say. See the lightning in
Czas na ciąg dalszy opowieści o uczuciach. Tym razem mowa o Feels Guyu, znanym także jako Wojak. Pierwsze przedstawienie Wojaka to łysy koleś ze zdecydowanie smutną lub melancholijną miną. Zapewne został narysowany w Paincie. Wojak po raz pierwszy szerszej społeczności ukazał się na niemieckim odpowiedniku four chana, czyli Krauczanie. Na Krauczana wrzuciła to osoba posługująca się pseudonimem Wojak właśnie. Jak nie trudno się domyślić, jest to Polak. Nie wiadomo, czy to akurat Wojak stworzył Feels Guya, aczkolwiek on sam utrzymuje, że przed pojawieniem się memu na Krauczanie krążył on po polskich czanach pod nazwą twarz kropka J P G. Po zyskaniu popularności na Krauczanie mem coraz częściej zaczął być nazywany Wojak's Face lub po prostu ciepła twarz. I tak z niemieckiego i polskiego internetu przeniósł się on najpierw na działy międzynarodowe na czanach rosyjskich i włoskich. Wojaka najczęściej używa się do przedstawienia po prostu uczuć, stąd nazwa Feels Guy. Jednak to także wzięło się z polskiego internetu. Otóż w dwa tysiące dziewiątym roku na demotywatorach dosyć popularne stało się wrzucanie tekstów to uczucie, gdy bla bla bla. Zostało to szybko podchwycone także przez różnych śmieszków i powstawały demotywatory tego typu. Lecz co z tego wynika? Na four chanie często użytkownicy wrzucają różne smutne historie ze swojego życia, typu zostanie zdradzonym przez dziewczynę, śmierć psa i tak dalej. Polacy przesiadujący na four chanie pisali często I know that feel bro, czyli po prostu znam to uczucie, wiem co czujesz. Tekst ten został bardzo szybko przyjęty przez resztę użytkowników i jest używany do dzisiaj. I właśnie I know that feel bro nazywa się jeden z popularniejszych memów, gdy wojak przytula innego wojaka, współczując mu. Zresztą cała reszta memów z wojakiem jest bardzo do siebie podobna. Jeden z nich, czyli Chciałbym być w domu, przedstawia wojaka introwertyka, który stoi w kącie na jakiejś domówce i myśli sobie, jak bardzo chce do domu pograć na kompie, bo tutaj wszystko mu przeszkadza. Inny bardzo znany mem to wojak siedzący z herbatą przed komputerem, który patrzy ze smutkiem w monitor. Bardzo często można spotkać ten mem pod zdjęciami Dana Bilzeriana, gdzie ludzie pokazują na przykładzie Feels Guya, jak się czują patrząc na życie brodacza.
Mówiąc o wojaku, należy także wspomnieć o uczuciach. Można powiedzieć, że równo ze wzrastaniem popularności wojaka na anglojęzycznych stronach, zwłaszcza na four chanie, zaczęła wzrastać popularność uczuć, czyli feels. Uczucia są z reguły przedstawiane jako coś, co nas zalewa lub coś, co nas uderza podczas czytania czy oglądania smutnej historii czy smutnych wydarzeń. W tym przypadku bardzo znanym memem jest ten przedstawiający postać z serialu Simpsonowie z przerobioną twarzą na wojaka i podpisem: Przyszedłem tutaj się śmiać, a nie czuć. Niestety w tym przypadku feels ciężko przetłumaczyć na polski, żeby zachować ten sam sens. Jak wspominałem w poprzednim odcinku, wojak jest najlepszym przyjacielem smutnej żaby, jednak sam jest nękany przez smug froga. Jednak wielu tu memów nie wrzucę z tym związanych, ponieważ są one w większości osiemnaście plus i YouTube by mnie zabanował. Aha, bo znowu po mnie pojedziecie w komentarzach. Pepe the Frog i Wojak jako przedstawiciele Feelsów są symbolami uczuciopedii, czyli takiego jakby fanpage'a na fejsie, który przekleja pasty i obrazki szczanów. Do widzenia Państwu.